Wyobraź sobie świat, w którym twórca literacki staje się bohaterem filmowym, historia przyciągająca wzrok i zainteresowanie. Taką właśnie opowieść przynosi najnowszy film Agnieszki Holland zatytułowany Franz Kafka. Choć zdobył on aż 4 nagrody podczas 50. Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni, niestety nie wystarczyło to, aby zdobyć nominację do Oscara w roku 2026. Nie jest to debiut Holland w oscarowej rywalizacji, ale jej radosna wizja o życiu i twórczości jednego z najbardziej enigmatycznych pisarzy w historii sprawiła, że film zyskał uznanie. Zatem co właściwie poszło nie tak? Mimo że Franz Kafka został wysunięty jako polski kandydat w kategorii najlepszy film międzynarodowy, nie znalazł się na tzw. Shortliście. W tej najbardziej prestiżowej rywalizacji do nominacji do Oscara pozostały produkcje z różnych zakątków świata. Wśród nich znalazły się takie tytuły jak argentyńskie Belen, brazylijskie The Secret Agent, francuskie It Was Just an Accident oraz niemieckie Sound of Falling. Cała lista filmów, które zdobyły szansę na oscarowe nominacje, prezentuje się następująco. Argentyna, Belen, Brazylia, The Secret Agent, Francja Is Just an Accident, Niemcy, Sound of Falling, Indii, Homebound, Irak, The President's Cake, Japonia, Kokuho, Jordania, All That's Left of You, Norwegia, Sentimental Value, Palestyna, Palestine. 36, Korea Południowa, No Other Choice, Hiszpania, Sirat, Szwajcaria, Late Shift, Taiwan, Left-Handed Girl, Tunezja, Going, The Voice of Hind Rajab. Podczas promocji swojego dzieła Holland nie tylko zdobywała uznanie, ale także otwarcie mówiła o blaskach i cieniach drogi do międzynarodowej sławy. W wywiadzie dla TVP reżyserka podzieliła się swoimi refleksjami na temat tego, co tak naprawdę oznacza, aby film został zauważony na światowym poziomie. Zdradziła, że kluczowym czynnikiem jest rozpoznawalność, zanim jeszcze film trafi na ekrany. Trzeba mieć dobry punkt wyjścia, to znaczy być rozpoznawalnym, żeby o filmie słyszało się już przedtem, podkreśliła. Holland dodała, że festiwale filmowe i pozytywne opinie krytyków mają ogromny wpływ na zainteresowanie filmem. Wyjaśniła również, jak działa proces selekcji głosujących, który jest dość losowy. Wspomniała o tym, że w grupie głosujących, liczącej około 200 do 300 osób, każdy ma za zadanie obejrzenie 12 wylosowanych filmów oraz możliwość dodania 3 dodatkowych tytułów. Jeżeli wśród tych 12 filmów są sami faworyci, to kandydat automatycznie traci szansę na nominację, zauważyła reżyserka. To, co wydaje się na pierwszy rzut oka chaotyczne, zyskuje nową perspektywę, ukazując odwieczną walkę artystów o uznanie w świecie, gdzie przypadek często odgrywa kluczową rolę. Dla Holland i innych twórców dążenie do międzynarodowego sukcesu to nie tylko walka o nagrody, ale także o szersze zrozumienie i akceptację ich dzieł w kinematograficznym świecie.